WBA będzie walczył Andrzej Gołota z Johnem Ruizem.
Dobry wieczór.
Tak, konkurencja, jak wspomniałem, w kategorii półciężkiej jest bardzo ostra, ale Tomasz Adamek na pewno nie jest bez szans w tym towarzystwie.
You ready?
Andrzej Gmitruk w narożniku Tomasza Adamka.
Stand inside the ring.
Taka jest ich umowa, że w czasie, kiedy walczy Tomasz Adamek, Andrzej Gmitruk towarzyszy mu w każdym momencie, stąd też właśnie nie ma go przy mnie na stanowisku komentatorskim, a zjawił się właśnie obok swojego podopiecznego.
I must be clear. I say stop, you stop. I say break, you break.
Tomasz Adamek kontra Ismail Abdoul z Belgii.
Ring free, first round.
No i rozpoczyna się już ta walka, która została zakontraktowana na 8 rund. Tomasz Adamek oczywiście w czerwonych spodenkach z białym lampasem. Spokojnie od początku ustawia lewym prostym swojego rywala, wysoko trzymający gardę Belg. Dobrze lewy prawy w wykonaniu Tomasza Adamka, teraz przejęte na rękawice dwa ciosy Belga. Wyższy od swojego przeciwnika Adamek. Posiada większy zasięg ramion, powinien z tego atutu korzystać i to właśnie czyni od pierwszych sekund tej walki. Niesłychanie zdyscyplinowany pięściarz, obdarzony mocnym ciosem, świetnie wyszkolony technicznie. Bardzo spokojnie rozpoczął ten pojedynek. Belg nieodmiennie jak na razie trzyma wysoko ręce. Bardzo ładny lewy prosty Adamka doszedł teraz celu, przebijając się przez gardę zawodnika belgijskiego. Prowokował atak Belga Tomasz Adamek, ale belgijski pięściarz ma świadomość klasy Polaka, no i przede wszystkim cały czas skupiony na defensywie.
Końcówka pierwszej rundy, nie ma wątpliwości, kto tutaj narzucił swoje reguły. A właściwie do tej pory Belg nie zdołał trafić reprezentanta Polski. No i to pierwsze starcie zapisane zostaje bezdyskusyjnie na konto Tomasza Adamka. Pięściarz belgijski mieszka na stałe w miejscowości Gent. Jak mówiłem, walczył i w kategorii półciężkiej, i junior ciężkiej. Ostatnią walkę zawodową stoczył w lipcu tego roku w Newport w Walii. Walczył o Mistrzostwo Świata Federacji WBU w kategorii junior ciężkiej. Tam przegrał z Enzo Maccarinellim z Włoch jednogłośną decyzją sędziów po 12-rundowym pojedynku. 21 zwycięstw jednak na 27 stoczonych walk zawodowych to naprawdę bardzo dobry bilans pięściarza belgijskiego. Prawie połowa tych pojedynków wygrywanych przed czasem. No ale Tomasz Adamek stoczył 27 walk, co prezentowaliśmy w jego metryczce, 20 aż wygranych przed czasem. Może nie walczył z tak aż trudnymi przeciwnikami jak kilkakrotnie Ismail Abdoul, ale zważywszy na to, że Tomasz Adamek odnosił także zdecydowanie większe sukcesy jako amator, choćby ten medal Mistrzostw Europy, o czym mówiłem, no to ten potencjał Polaka jest także rzeczywiście bardzo duży. No i bardzo dobry lewy bezpośredni Tomasza Adamka. Przypominam, 22 września odleci do Stanów Zjednoczonych, by tam przygotowywać się do swojego debiutu na ringu amerykańskim. To będzie miało miejsce w trakcie gali, która odbędzie się w Madison Square Garden 13 listopada. Tam walczyć będzie m.in. Andrzej Gołota z Johnem Ruizem. Walczyć będzie także Chris Byrd z Jamelem McClainem. Ten dzisiejszy sprawdzian w Warszawie jest na pewno bardzo Tomaszowi Adamkowi potrzebny.
Skromny chłopak, zdeterminowany w dążeniu do swojego celu, świadom swojego potencjału, bardzo rzetelnie pracujący nad udoskonalaniem swojego warsztatu. Tomasz Adamek nie wdaje się w jakieś niepotrzebne szarpaniny, które mogłyby skończyć się kontuzją. Zresztą przed walką mówił o tym, że będzie starał się na dystans trzymać przeciwnika, że nie chciałby odnieść jakiejś kontuzji przed wylotem do Stanów Zjednoczonych. No i to właśnie konsekwentnie w tej walce realizuje. Utrzymuje rywala na dystans, jest od niego zdecydowanie szybszy, punktuje belgijskiego rywala. Ale podkreślam, nie jest to łatwy przeciwnik. Zawodnik z dużym obyciem w gronie zawodowców. No i jeszcze zakończył jakby dla podkreślenia swojej przewagi tę rundę ciosem Tomasz Adamek. Kiedy rozmawialiśmy z nim kilka dni temu z Pauliną Bojarską po jednym z treningów, mówił, że ma świadomość, jak ciężkie wyzwanie czeka go w Stanach Zjednoczonych, no ale absolutnie twierdził, że podoła temu, że jest zdeterminowany w tym, by sięgnąć po to zwycięstwo, po sukcesy za oceanem. Tam na pewno poprzeczka będzie zawieszona bardzo wysoko. No i wydaje się, że jednak absolutnie Tomasz Adamek będzie w stanie podołać kolejnym wyzwaniom. Zresztą będziemy trzymali kciuki za naszego reprezentanta, począwszy od 13 listopada.